But, Budka Suflera, twoje radio w tobiFM, a przy moim telefonie lider i wokalista zespołu Budka Suflera, jednym słowem legenda polskiego rocka, Krzysztof Cugowski przy moim telefonie. Dobry wieczór.
Kłaniam się, dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Panie Krzysztofie, to dla mnie zaszczyt, że przyjął pan moje zaproszenie.
Ale niech pan nie żartuje, wszystko jest normalnie, tak ma być.
A tak, ale dla takiego młodego dziennikarza, jakim jestem ja, naprawdę jest to ogromny zaszczyt. Mówię to jak najbardziej szczerze.
Miło mi bardzo. Dzięki za miłe słowa, jasne.
Dziękuję bardzo. Panie Krzysztofie, chciałbym zadać panu takie pytanie, które zadaję na początku każdej rozmowy tak naprawdę. Od, od czego tak naprawdę zaczęła się pana przygoda z muzyką i w ogóle z Budką Suflera?
Mhm, mhm. Pana, z muzyką, no to cóż, no, rodzice mnie wysłali do szkoły muzycznej, jak miałem siedem lat i w związku z tym jakby w sposób naturalny od, od najmłodszych lat byłem, byłem może nie z własnej chęci, bo to wiadomo, że nie ja wymyśliłem tą szkołę muzyczną, tylko rodzice, no ale w każdym razie byłem związany z muzyką. Potem, potem poszedłem do liceum muzycznego, ale to już mi się tak specjalnie nie podobało za bardzo i w dziewiątej klasie, wtedy to jeszcze było siedem klas szkoły podstawowej i dalej było liceum czy trzy szkoły średnie. I ja w dziewiątej klasie przyszedłem do ogólniaka i, a, i skończyłem go i nigdy nie myślałem, że będę kiedykolwiek miał wspólnego cokolwiek z muzykowaniem, z muzyką, ponieważ jakoś przez tą szkołę byłem dosyć skutecznie odstraszony od, od muzyki. No ale to życie, los płata różne figle i, i w tym, i w tej sprawie tak samo się odbyło.
Tak.
E, to chyba jak byłem po maturze, jeszcze, jeszcze nie byłem na, bo, bo, bo na studia zdałem dopiero w siedemdziesiątym roku, ale mm, spotkałem dwóch kolegów, którzy się bawili w granie w domu zupełnie przypadkiem w, u, u, u faceta, który zajmował się Robił, reperował magnetofony, adaptery, a oprócz tego też reperował gitary, czyli te stroną elektryczne w gitarach i tam spotkałem tych dwóch kolegów, Krzysia Broziego i, i Janusza Pędzisza, którzy grali sobie w domu i mówili tylko, że mają kłopoty z sąsiadami, bo sąsiedzi im tam troszkę nie, nie mają ochoty na to, na to granie ich, to w mieszkaniu normalnym. No to ja powiedziałem, no to jak tak, możecie przychodzić do mnie, u mnie była, była sytuacja znacznie lepsza pod tym względem. I w ten sposób zaczęli do mnie przychodzić do mnie do domu i nie w domu zaczynaliśmy. Oni grali, ja nie, nie miał kto śpiewać, no to ja zaczynałem coś tam tego i tak, od, ta, tak się to wszystko rozpoczęło. U mnie w mieszkaniu też, też została, nawet nie można powiedzieć, że wymyślona nazwa Budka Suflera, bo to, bo to był, było przypadkowy ten polsko-angielski słowniki i, i na, na, na chybił trafił, bo myśmy tam parę razy spotykaliśmy, każdy chciał, chcieliśmy mieć swoją nazwę, ale nie mogliśmy jakoś się zgodzić wszyscy do, przy jednej, w związku z tym powiedzieliśmy, że będzie, będzie no, no, prawda, los, palec, to, to i co, co będzie, to, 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 to zaakceptujemy. No i, i zostało, zostało tym, tym przypadek, przypadkiem była nazwa Prompter's Box, czyli Budka Suflera i tak, tak to się zaczęło, dopóki, dopóki nie graliśmy publicznie, tośmy się nazywali y, po angielsku, no ale to były czasy takie, że angielski to był jak czerwona płachta na byka, w związku z tym jak mieliśmy wystąpić publicznie, to, to już musieliśmy się nazywać Budka Suflera i tak to się zaczęło.
Mhm.
To był przełom roku sześćdziesiątego dziewiątego i siedemdziesiątego, także no bardzo zamierzchłe czasy.
Właśnie, właśnie chciałem się zapytać a propos tych czasów, jak wtedy wyglądało w ogóle nagrywanie piosenek?
No to wie pan, no, nagry, nagrywanie piosenek wyglądało no mniej więcej podobnie, ale to tylko, to tylko tak, to tak mniej więcej, bo oczywiście nagrywało się wtedy na taśmę, nie, nie w tej, tak jak w tej chwili e, nagrywa się cyfrowo, to się nagrywa na, na kość czy pamięć, także to zupełnie co innego. Natomiast była, był, był stół mikserski, no nie taki jak, jak w tej chwili, y, żadnych efektów poza pogłosem. Y, magnetofon był jednośladowy, czyli, czyli można było tylko raz nagrywać, nie można było robić nakładek i tak dalej, i tak dalej. No to generalnie sposób był podobny, ale zupełnie niepodobny do, do współczesności. No to, to były inne czasy. To jest, to jest pięćdziesiąt prawie lat temu, także to, to epoka minęła od tamtej pory, a może nawet dwie epoki, także
Dla mnie, dla mnie, muszę wam powiedzieć, jest to niezwykle ciekawe, ponieważ ja urodziłem się w dziewięćdziesiątym drugim roku, więc nie.
I no właśnie, no tak, to, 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 już, to już zupełnie jest sytuacja taka, że właściwie na ten temat to trudno, trudno by nam było wspólny <laughs> język znaleźć, bo to, bo to jest tak jak mówię, to, to epoka, zupełnie, to zupełnie co innego. No ale wie pan, no mimo wszystko nagrania jakieś, jakieś w tamtym czasie wychodziły i, i były grane w radio i wszystko się odbywało. Oczywiście one nie miały jakości nagrań współczesnych, no ale, no ale jakoś było, no było na tyle, jak można było wtedy, żeby było, prawda?
Tak. Wie pan, są takie dwie szczególnie ważne dla mnie osobiście piosenki zespołu Budka Suflera. Jest to, jest taki samotny dom oraz e, pieśń niepokorna, ale chciałem zapytać o tą pierwszą piosenkę.
Mhm. Mhm.
Jest taki samotny dom, bo tam padają dosyć ważne i mocne słowa. O czym, o czym tak naprawdę opowiada ta piosenka?
Hmm. To jest tak. Yy, oczywiście muszę powiedzieć, że, że ja także jestem, jestem wielkim fanem tych dwóch piosenek między innymi. Nomen omen wykonuję je w tej chwili także, w związku z tym to, to wiadomo, że, że muszę je lubić. E, jest taki samotny dom, to jest, to jest z pierwszej płyty, a Pieśń Niepokorna jest z drugiej płyty. Obie te, obie te płyty uważam, plus jeszcze płyta Cisza dużo później, to są moje płyty ulubione.
Tak.
I to oczywiście potem było, było jeszcze wiele rzeczy, wiele piosenek, które mi się podobały indywidualnie, to jest jasne, ale, ale jako całe płyty to uważam właśnie te dwie pierwsze plus um, <clears throat> Cisza jak ta, to są, to są, to są według mnie naj, najważniejsze płyty w, w, w karierze Budki. Powiem panu tak, to jest, jest taki samotny dom, czy Pieśń Niepokorna, to, to nie są, to nie są, to nie są teksty do interpretacji. To znaczy tak, to są, to są teksty tak wieloznaczne, że można je w zależności od, od nastroju, od sytuacji interpretować trochę inaczej.
Tak.
Ja zawsze, zawsze Powtarzam, że, że słuchacz musi sobie sam interpretować tekst, który, który słyszy. Ja nigdy nie, za moich czasów to była taka, taka <clears throat> reguła w szkole z języka polskiego, gdzie, gdzie nauczycielka pytała, co autor miał na myśli. No i wtedy, wtedy następowała niezręczna cisza, no bo trudno jest powiedzieć po iluś tam latach, co autor miał na myśli, zwłaszcza jeżeli się... Tak. Także ja, ja unikam tego typu komentarzy co do, co do tekstów. Ja uważam, że, że każdy tekst, każdy ze słuchaczy może sobie a, interpretować troszeczkę inaczej i na, i na tym polega wielkość tych tekstów.
Tak. Tak, to jest prawda. No, y, kiedyś te piosenki, które powstawały właśnie w tych latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych czy nawet dziewięćdziesiątych, moim zdaniem już dzisiaj takich piosenek po prostu nie ma.
Ale ja myślę, że to, to chyba dlatego, że, że, że zmieniły się zupełnie czasy. Ludzie, ludzie jednak oczekują po, po muzyce i po piosenkach zupełnie czegoś innego niż w tamtych czasach. Wszystko się zmienia, wie pan, no to, to trudno jest, trudno jest porównywać powiedzmy rok siedemdziesiąty z, z obecnymi czasami pod, pod każdym względem. W związku z tym y, przyrównywanie piosenki czy innego, innego, innej y, dziedziny życia y, człowieka jest, to jest trudno nawet porównywać, bo to jest, bo to są po prostu, to, to zmienił się, zmieniło się wszystko w międzyczasie.
Tak.
Czyli minęła, minęła epoka albo dwie, więc to czego innego ludzie potrzebowali i chcieli słyszeć wtedy, co innego sobie życzą w tej chwili. No i, i nie ma się co dziwić, tak po prostu ma być.
Nawet w tamtych czasach to było nie do pomyślenia, żeby powstało takie radio internetowe, prawda?
O no właśnie, no widzi pan, <laughs> no więc właśnie, choćby, choćby to nawet, no tutaj, tutaj pod tym względem to absolutnie internet jest, jest zupełnym szaleństwem, ale właśnie to, o czym pan mówi, no wszystko było inaczej.
To, to...
No, radia były w tamtym czasie w Polsce tylko tak zwane państwowe, nie było prywatnych rozgłośni. To nie było, oczywiście przecież nie było ani internetu, ani no, wielu rzeczy, które w tej chwili wydają się oczywiste dla, dla każdego. Tego, tego to nie istniało wtedy, także No, trzeba po prostu patrzeć na to, na to okresami. W tamtym czasie tak było to, to i to, w tej chwili jest zupełnie inaczej, ale nie można mówić, że wtedy było dobrze, czy teraz jest dobrze, a wtedy było gorzej i tak dalej. Nie, to wszystko trzeba traktować jako całość w tamtym kontekście i obecnie.
Ja muszę panu powiedzieć, że dla mnie ogromnym przeżyciem było to, ponieważ miałem okazję słyszeć pana na żywo dwa razy. Raz w Krajence na koncercie razem z synami
Mhm.
dwa lata temu i pamiętam, jakie to było dla mnie ogromne przeżycie. Mam też płytę yy, Budki Suflera z przystanku Woodstock dwa tysiące czternaście i za każdym razem, kiedy wracam do tej płyty, za każdym razem tak samo to przeżywam, bo już słucham któryś raz z kolei, prawda, a emocje są cały czas te same i to jest niezwykłe.
Mhm. To wie pan, no cóż mi pozostaje powiedzieć, no jak powiem, że mi bardzo miło, to będzie, to będzie, prawda, no banalne. Także oczywiście, no wie pan, <clears throat> w tamtych czasach w ogóle piosenka troszkę służyła czemuś innemu. W związku z tym ludzie, którzy pisali teksty, pisali teksty też, chociaż i w tamtych czasach były teksty łatwe, proste i przyjemne. To nie jest tak, że wszyscy się, e, prawda, poważną twórczością zajmowali.
Tak.
Nie, no tak to ma być. No, myśmy akurat byli takim zespołem, że, że zajmowaliśmy się poważnymi sprawami i tak zresztą zostało. Także każdy robi, uprawia to swoje poletko i tyle. No.
A czy, a czy prawdą jest to, że w tym roku Budka Suflera obchodzi czterdziestopięciolecie?
No, no to jest, to jest wszystko, no, moi koledzy po, po różnych swoich, prawda, perypetiach nagle zachcieli w tym roku, yy, znaczy nie wszyscy, no, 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 no dwóch kolegów zachciało grać ponownie pod nazwą Budka Suflera. No ja przecież, wie pan, ja mam swoje życie, mam swoją, yy, swoją drogę muzyczną i ja przecież nie miałem zamiaru nagle zostawiać wszystkiego i, i, i w tym momencie, kiedy kolegom się coś nie powiodło, to ja mam z nimi grać. No to nie wchodziło w grę oczywiście. Moi koledzy po, zmontowali jakiś zespół, o którym ja nic nie wiem, mają grać, to wszystko jest enigmatyczne.
Aha.
Nic panu więcej nie mogę na ten, tego, na ten temat powiedzieć, bo nic nie wiem.
A w tej nowej drodze muzycznej, o której pan wspomniał, wykonuje pan piosenki zespołu, czy niekoniecznie?
No ale dlaczego? Proszę pana, większość tych numerów to są, to są moje współkompozycje. No, przy, gram, gram od pięćdziesięciu lat, czterdzieści lat spędziłem z zespołem Budka Suflera, w którym śpiewałem. To jak mam, co, co mam to odłożyć i udawać, że tego nie było?
No nie, jasne.
Oczywiście, że gram. Oczywiście, że gram. Gram ty, tyle tylko, że gram tylko utwory o charakterze rockowym. Nie gram żadnych, żadnych popowych piosenek. Po prostu tego nie gram i nie, nie, nie wykonałem paru piosenek bardzo znanych zresztą od, od prawie pięciu lat. Także taka jest, taka jest moja decyzja, bo wie pan, ja już w tej chwili nie muszę ani, ani nic nie muszę robić, nie muszę grać tego, co ludziom się bardzo podoba. Gram, robię to, co sam lubię i, i mam święty spokój, bo wtedy, <clears throat> bo wtedy nikt mnie, nikt mnie do niczego nie naciska, do niczego mnie nie, na, na, nie jest w stanie namówić, bo, bo mnie to nie jest potrzebne.
No właśnie.
Gram to, co, to, co lubię, bo ludzie to przyjmują i akceptują i wszyscy są zadowoleni.
To tak jak bardzo podobnie jest z moim radiem, muszę panu powiedzieć, bo, bo, cze-, bo często się zdarza, że ktoś próbuje mi sugerować na przykład, kogo miałbym zaprosić do danego programu jako rozmówcę, prawda?
<laughs> No widzi pan. Tak, tak. No, no więc właśnie.
A, a ja bardzo często powtarzam, że ja przede wszystkim muszę tą osobę poczuć. Ta osoba musi mnie czymś zainteresować.
Tak.
To nie jest na zasadzie, to nie jest na zasadzie odhaczenia następnego nazwiska, tylko po prostu muszę tą osobę poczuć, nie?
No tak, oczywiście, no pan... Mhm. Jasne, jasne. Pan, pan, pan decyduje, kogo pan zaprasza, co pan chce go, kogoś zapytać i tyle. To tak, no, według mnie to tak to ma być. I, i...
Tak.
<laughs>
Jeszcze ostatnie pytanie, panie Krzysztofie.
Aha. Proszę bardzo.
Skąd, skąd pan czerpie, że tak powiem, siłę do dalszego występowania, do dalszego śpiewania?
<laughs> Nie pan, no, no cóż, no tak jak mówię, dopóki jeszcze mam, mam, mam siłę, mam jako, jakieś tam zdrowie, wszystko nie przeszk- śpiewanie mi nie przeszkadza, no to będę, będę to robił. Przecież wiadomo, że W pewnym momencie to się skończy, no bo biologia jest, prawda, bezwzględna. I przyjdzie taki moment, że będę musiał pożegnać się z publicznością i tyle. No. I, i co mam, co będę miał do, do zrobienia? No nic, tak będę musiał zrobić, dopóki, dopóki mam zdrowie, dopóki mam siłę. Mam w tej chwili zresztą fantastyczny zespół, który, z którymi gramy już ponad rok razem. I, i, i to mnie także inspiruje do, do, do wie pan, zawsze, zawsze marzyłem o, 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 o takim zespole, o tak, z tak wybitnymi muzykami. Teraz moje, moje marzenia się spełniły i, i, i jestem, jestem szczęśliwy, że, że mogę z takimi muzykami grać. Oni są zadowoleni, że gramy razem. Wszyscy są zadowoleni i wa- najważniejsze jest to, żeby publiczność była zadowolona. Jeżeli publiczność będzie zadowolona, to jest, to jest komplet atrakcji.
Tak, to tak zupełnie jak ja, ponieważ ja zawsze marzyłem o tym, żeby pracować w radiu, a jako że jestem osobą z niepełnosprawnością, z różnymi dysfunkcjami, wiedziałem, że moje możliwości są bardzo ograniczone, więc bardzo się cieszę, że dożyłem takich czasów, kiedy mogę,
Mhm. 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 Kiedy może pan sobie zobaczyć?
kiedy mogę prowadzić takie właśnie radio internetowe, bo wtedy nie jestem od nikogo zależny i to jest wspaniałe.
Jasne. Jasne. Oczywiście, że tak. To są, to są właśnie, wie pan, między innymi te, te plusy współczesności, plusy rozwoju technicznego i tak dalej. Są i gorsze elementy tego, ale to, o czym pan mówi, rzeczywiście to jest, to jest fantastyczne.
I to, i to, że mogę dzisiaj rozmawiać z tak wspaniałymi osobistościami, jak chociażby pan, to jest dla mnie naprawdę zaszczyt i coś niebywałego.
Miło mi strasznie słyszeć. Oczywiście trochę pan przesadza z tym wszystkim, bo jesteśmy, jesteśmy w końcu to tylko ludźmi, no i tyle. No. I spotykamy, spotykamy się dzisiaj, rozmawiamy, jutro, pojutrze, a, a za jakiś czas nas nie będzie i, i, i także tutaj, tutaj nie ma co robić z tego jakiegoś wielkiego halo.
Wiem,
Najważniejsze, że możemy rozmawiać, możemy, możemy się spotykać i, i, i z uśmiechem do siebie i z sympatią. Także to jest najważniejsze.
proszę mi wierzyć, proszę mi wierzyć, naprawdę, że ja do każdej rozmowy tak podchodzę, jakbym, roz, jakbym rozmawiał z człowiekiem, a nie z gwiazdą muzyki czy telewizji.
No i to jest słusznie. Tak jest, słusznie. Jasne. Bardzo słusznie. Tak właśnie powinno być.
Bo Bo dla mnie to jest wtedy takie sztuczne pompowanie, a zapominamy o tym, że to są po prostu ludzie.
Tak. Ludzie, no jasno.
Ja bardzo na przykład spotykam się z takimi komentarzami, no ty to się wszędzie wkręcisz, albo same gwiazdy u, sie-, u ciebie są.
Oczywiście, ma pan całkowitą rację.
Ja mówię, na miłość boską, jakie gwiazdy? To są po prostu ludzie, no.
Tak, to prawda, to prawda.
No.
To prawda.
Panie Krzysztofie, bardzo serdecznie dziękuję za tą rozmowę.
Ja także miło, miło mi było pana słuchać, e, miło mi było gościć u pana w radio i, i życząc wszystkiego najlepszego nam wszystkim, panu, słuchaczom, sobie zdrowia i tylko zdrowia i obyśmy się jak najczęściej spotykali.
Mam nadzieję, że też do zobaczenia na koncertach.
Abs- absolutnie do zobaczenia. Jeżeli gdzieś będę grał w pobliżu, a pan będzie miał okazję, to zapraszam także do, do osobistego poznania.
I mam nadzieję, że się poznamy osobiście.
Dobrze?
Wojtka, pana syna, już poznałem. Teraz czas na pana.
O, no to miło. Dobrze. <laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Krzysztofie.
Pozdrawiam, pozdrawiam pana serdecznie, pańskich słuchaczy. Wszystkiego najlepszego.
Pozdrawiam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Mój, moim gościem był Krzysztof Cugowski, e, a za chwilkę wracamy do e, za chwilkę wracamy do muzyki. Ja wracam do was za kilka minut, ponieważ mamy podsumowanie zeszłotygodniowej sondy i jeszcze wiele, wiele ważnych spraw.